Witajcie. Już wieczór jest, nie wiem, czy będzie coś widać. Zobaczcie, jak mi kwitną te śliwki. Super. Super widok. W dzień to aż yy, huk był od pszczół. Tak tu się uwijają. Chyba coś będzie widać. No wcześniej, kurde, nie, nie udało mi się wcześniej zrobić. Dobra, szybko pójdę, jeszcze wam pokażę, co one... Ostatni tydzień są już kury tu na tym wybiegu. Zobaczcie, tu nie ma nic. Wszystko wyżarte do gołego, do gołego, do gołej ziemi. Klepisko. No ale one mają tu. Mają tu wyjście. Jest tam dziura w siatce zrobiona. I one mają tam wyjście yy, tu z drugiej strony. Siatka, widzicie, tu jest. Tam. Wcześniej tutaj były. No to tu już trochę odrasta, ale wcześniej to też było klepisko. O, pokażę wam. O, tu mają przejście takie. <laughs> Oj, tak wygląda moje pole pszenicy. Goła ziemia. No, widzicie? Jak kosiarka. E, tam kosiarka. Kosiarka tak nie zrobi. O, tu wyjedzone i one tak o, dochodzą tu aż... Nie zostawiają tam nic, tylko wyjadają i przesuwają się coraz dalej, coraz dalej. Tam to było przestawione też jeszcze w, inną, w inne miejsce, tam też wyjadły, ale już trochę odrosło. Ciemno już, kurde. Pszenica moja. Ta ekologiczna. Bez nawozu. No coś tam rośnie. Szału nie ma, ale dla kur to urośnie. Tam mam, o, posiałem mieszankę owsa z łubinem. Yy, nic. Nic nie wychodzi. Tak sucho. No ale co zrobić? Trzeba czekać na deszcz. Dobra. Było parę pytań ostatnio o... O, o co to było? O... Kurde, zapomniałem. A! Prze ten, o nie, niewyjadanie tej drobnych tych części śruty. Że wyjedzone tylko grubsze, a reszta zostaje. I ten. Zaraz wam powiem, jak ja sobie z tym radzę.
Jeszcze, jeszcze pytanie było, jak sobie radzę z tym, że kury strasznie mocno rozsypują, rozwalają. Że no, po całym kurniku pszenica. Pszenica czy tam, no kto tam co daje. Dobra, jesteśmy w kurniku. A, pokażę wam jeszcze, dopóki, dopóki jeszcze coś widać. A będzie coś widać. Mam tu latarkę. Jak mobil już jest wyczyszczony, gniazda już są skończone, tylko wyściółki jeszcze powkładam. Wymyte wszystko, przygotowane do nowego sezonu pastwiskowego. Także mogłem w dzień to zrobić, ale no, brak czasu. Jak, nie wiem, czy jak już wspomniałem, ostatni tydzień, no już czekam do, do świąt i, i już po świętach wyjeżdżają na, na pole. Dlatego po świętach, bo no nie chcę im teraz robić jej rewolucji takiej, no zmiany, zmienić im środowisko, to mogą mi trochę jajka przyciąć. No wiadomo, że teraz akurat no to jajko potrzebne jak diabli. I trochę się tego obawiam, ale po świętach akurat będzie elegancko. Kury już yy, oglądają telewizję. W kinie siedzą. Telewizor jeszcze tu muszę założyć. I ten... Pojadły, bo niedawno była obsługa. Dobra, wracajmy do, do tego, do, do tego pytania. Pierwsze co musimy wiedzieć, to ile nasze kury jedzą. Czyli co? Jeżeli mamy w typie średnim kurki, no to trzeba przyjąć, że sto trzydzieści gramów. Zjadają, każda sztuka na dzień zjada sto trzydzieści gramów. Tak mniej więcej. W typie lekkim no to jest tak sto dziesięć, czasami nawet troszeczkę mniej, no ale przyjąć trzeba, że sto dziesięć. I co? Jeżeli wiemy, że na przykład sto trzydzieści gramów zjada jedna sztuka, no to mnożymy ile mamy sztuk i wiemy, ile powinny nam zjeść w całym, w przeciągu całego dnia. Wsypujemy tą porcję do paśników, dodajemy tam więcej, trochę dwa czy trzy kilo, tylko musimy sobie to zapisać, żebyśmy wiedzieli, że, że dodaliśmy więcej. I tam o którejś tam godzinie następnego dnia przychodzimy i zsypujemy to i mierzymy, ile nam zjadły. Wtedy nam mniej więcej wyjdzie, ile, ile one, one, one zjadają tej śruty w przeciągu jednego dnia, no jednej doby. W nocy nie jedzą, no ale... I wtedy, tylko że wiadomo, no stado musi być zdrowe, nie? Muszą kurki być, być zdrowe. Jak wtedy już wiemy, ile one zjadają, no to, to już wtedy sypiemy im tą porcję.
I ani grama więcej. Bo wtedy właśnie one będą wyjadały lepsze, a resztę zostają, jak będą miały za dużo, jak będzie tak, jak to się mówi, sypane do woli. Ja to stosuję dawkowane jedzenie i dlatego mi nie wybrzydzają. I co, co na przykład, yy, jak to powiedzieć, przez tam trzy czy cztery dni yy, dosypuję im tylko, nie? Mniej więcej wiem, ile oni zjedzą, yy, codziennie dosypuję, ale jak widzę, że trochę zaczyna się zbierać już, to później tak, no, w przeciągu tygodnia ewentualnie yy, można tak zrobić, żeby nie dać im nic jeść. Przykładowo, yy, wchodzimy, patrzymy, że a, jeszcze mają, nie dostajecie. Musicie zjeść wszystko, dopiero dostaniecie nową porcję. Wtedy one wyjedzą nam wszystko. I, i, i ten, i wtedy wszystkie te składniki będą pobrane, nie? Bo tak, tak będziemy im dosypywać, będą jeszcze miały, a będziemy im dosypywać, no to one same z siebie będą wyjadać lepsze, a reszta zostaje. No tak, dzieciaki, lepsze cukierki najpierw zjedzą, a potem obiadu nie chcą jeść. Dobra. Co chciałem powiedzieć? A, jak sobie radzę z tym, z rozsypywaniem tego paszy. Zobaczcie, one już tu, o, widzicie, pojadły. Sobie siedzą. Ile jest rozsypane? Nic. Nic. Nic nie jest rozsypane. Oryginalnie paśniki mają tylko tutaj trzy otwory. Te, te regulacyjne do góry, nie? Żeby większą szczelinę tu zrobić. Nie? Mają trzy. Ja dowierciłem sobie jeszcze tam trzy dodatkowe. Opuściłem to na dół. Tu są takie, o, widzicie? Wkręty powkręcane jeszcze. To się unosi, można to unosić do góry, o, widzicie? Ale wkręty są tak, że one dochodzą tutaj prawie, że do, do tego. I zobacz, zobaczcie, może będzie widać, jak ona tutaj będzie jadła. Co będzie próbowała zrobić, żeby rozsypać. Tak zawadza i próbuje to, próbuje rozsypać, ale nie ma. Yy, musi być to, oczywiście no, paśniki teraz będą myte, bo brudne jak diabli, tak żebyście nie powiedzieli, że syf tu mam. Kończy się sezon kurnika i idą na pastwisko, to tu będzie czyszczone. Tak gdzieś, yy, jakby to, jedna trzecia musi być opuszczone tutaj, nie? Żeby ta krawędź była w miarę wysoko.
Znaczy opuszczone, uniesione jedna trzecia od spodu, nie? Żeby, żeby ten, także tu jest ta krawędź wysoko, żeby one, one jak wy, wyciągają tu spod tego, spod tego, zapełnia się to i wtedy one nie mogą tego rozsypać. No i tak sobie po prostu radzę z tym, żeby mi nie, nie rozsypywały. I tam wyjadają wszystko, nie ma, nie ma, że wyjedzą lepsze, a resztę zostawią. No. Dobra. No mam nadzieję, że, mam nadzieję, że coś tam wam pomogłem z tym, jak tam ewentualnie sobie urządzić to, żeby, żeby było lepiej. No u mnie to działa, sprawdza się, jest ok. Idziemy do przedszkola. W przedszkolu mam tu buty na zmianę. O, żebym sobie tutaj nie wnosił brudu. Mam tu drugie drzwi, ale to uruchomię teraz już, bo już ciepło teraz jest, to, to będę już tymi wchodził. Ale na początku to musiało być tutaj, musiało być po prostu idealnie. Przez pierwszy tydzień musi być idealne, muszą być warunki. Teraz już kurczaki są starsze, już potrafią same regulować temperaturę. Przypomnę, że tak około, około tydzień czasu to one już regulują same temperaturę, także już nie są tak wrażliwe na, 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 na to zimno, nie? Zajrzymy do środka. Już tu widzicie, jest to pootwierane, już te szczeliny wentylacyjne już są porobione, także już ta cyrkulacja powietrza jest. Tu nawet jak no, to czuć gorące powietrze, jak, jak ono leci. Czyli musi, jak wylatuje tu gorące, czyli musi którymiś otworami wchodzić, nie? Zawsze patrzyłem, którymś gdzieś tam zawsze znajdzie. Yy, co jeszcze? Bo zapomniałem wcześniej powiedzieć wam. O, popatrzcie sobie na... <clears throat> I co, rosną? Czy nic nie rosną? Mi się wydaje, że rosną. Już jest nauka tego jedzenia z paśnika. O, już się za, zainteresowanie już jakieś tam wykazują. Na początku jak im wsta- a dzisiaj wstawiłem dopiero. To nic, żaden nie przyszedł. O, a te wytłaczanki jak powyżerane już, już mi tu dziobią. Dlatego już trzeba paśniki powstawiać, nie? Ale no na, na razie wstawiłem paśniki, ale tu na wytłaczankach jeszcze jest, bo one jeszcze nie umieją z paśników. Także wiadomo, no najpierw muszą sobie, muszą się tego nauczyć. Powiem wam, jak z temperaturą, no to wiadomo, łatwo jest regulować temperaturę, ale jak co z wilgocią? Bo ta wilgoć, wilgotność musi tu być, musi być sześćdziesiąt siedemdziesiąt. Ścianki opryskuję opryskiwaczem. Mam taki opryskiwacz. O, taki zwykły opryskiwacz i codziennie rano spryskuję ścianki.
Dokładnie ściany, no ściany spryskuję i klapy. I klapy spryskuję wodą. I tak samo robię wieczorem, żeby ta wilgoć, wilgotność się utrzymała. Dlaczego? Bo ten układ oddechowy ma taką... Hmm, zapomniałem, <laughs> jak się to nazywa. Taką... No zapomniałem. Taką błonkę jakby... No powiedzmy, że błonkę, no. No chociaż to nie jest błonka, ale zapomniałem nazwy tego, jak to się nazywa dokładnie, no fachowo. I to, jak jest za sucho, po prostu to wysycha. Yy, wysycha, no po prostu przez, przesycha układ oddechowy i powstają takie mikropęknięcia. Jak już o tym już mówiłem, ale teraz przypomnę jeszcze raz. Powstają mikropęknięcia i tamtędy i po prostu otwiera się furtka do różnego rodzaju infekcji, zakażeń jakimiś bakteriami, coś i wtedy yy, bakterie mają, mają miejsce, którędy wejść do organizmu, nie? A jak ta wilgotność jest utrzymana na odpowiednim poziomie, no to ta, ta ojej, no jak to się nazywa, no zapomniałem. Ta, ta błona tego układu oddechowego jest wilgotna i wtedy chroni, chroni układ oddechowy. No, to tak yy, takich ciekawostek, nie? No, temperaturę to wiadomo jak regulować. Ja już tutaj opuściłem temperaturę do dwudziestu ośmiu. Yy, zmieniłem kwoki, znaczy żarówki. A, jeszcze ważne. Po tygodniu zaczynam wprowadzać ten, yy, już yy, skracam im dzień. Czyli teraz będzie dwadzieścia dwie godziny światła, a dwie godziny wieczor tego, nocy. A później sukcesywnie no, będę, będę zwiększał, nie? Ale to będę wam mówił co i jak. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Jak mówiłem już yy, na początku, wtedy jak przyjechały yy, te kurczaki, no to o tej śmiertelności, że w tych pierwszych trzech dniach yy, mamy te, to, no te upadki po prostu. Jeżeli te upadki są w granicach trzech, trzech procent, maksymalnie czterech procent, przez pierwsze trzy dni oczywiście, no to jest norma. To jest norma i tak, tak po prostu się dzieje. Po prostu te słabsze odpadają, a, a silniejsze zostają. Jeżeli yy, nam skoczy to do sześciu do siedmiu procent, no to znaczy, że, że coś w wylęgarni poszło nie tak i, i, i po prostu one, one, one padają. Chociaż później powinno się to uspokoić. No po tych moich pierwszych upadkach, w tych pierwszych trzech dniach odleciało mi chyba dziewięć sztuk nioski i cztery sztuki broilera. I to się już uspokoiło, już teraz jest ok.
Także jakby to powiedzieć, po tych trzech dniach zerujemy sobie licznik i później upadki liczymy od nowa, tak jakby do, jakby do, to możemy podzielić te trzy dni, potem ten odchów do szesnastego tygodnia, potem będziemy liczyć znowu upadki, ale to są już też tam bardzo małe, tam w granicach trzech procent. Powinno być nie więcej. No może do pięciu maksymalnie. No, ale to jeszcze wszystko wam będę mówił. Co jeszcze chciałem powiedzieć? A! Jaka obsada? Przyjmuje się, że w pierwszych trzech tygodniach na jednym metrze możemy spokojnie utrzymywać osiemdziesiąt sztuk nioski. Później po tych trzech tygodniach zmniejszamy do czterdziestu sztuk na metrze, nie? Ale to jeszcze będę wam mówił co i, co i kiedy. Także na początek do trzech tygodni osiemdziesiąt sztuk na metrze spokojnie może być, nic się nie będzie działo. Dobra, zajrzymy do broilerów. No chyba wszystko powiedziałem, co chciałem powiedzieć. No, jakby, jakby coś, to na pewno mi tam jakieś pytania zaczniecie zadawać. Dobra. Zajrzymy do broilerów. Jak wyglądała nioska, a jak wygląda broiler. Takie kabanie już porosły. No, broiler. No już broiler odważniejszy, już coś tam z paśnika je. Ale zobaczcie, jaka różnica jest między broilerem a, a nioską. Tamte to takie maluchne, a to to już takie kabany są. No później jak zacznie trochę już się robić cieplej, no to te klapy będą uchylone. Najpierw na początek trochę mniej, później no to praktycznie jedna klapa będzie otwarta, żarówka będzie wyłączona, żeby ta, yy, ta wymiana tego powietrza była, nie? Bo to też jest istotne. No. Tu widzicie, termometr wisi, wilgotnościomierz, tak samo i w tamtym jest odchowalniku. I teraz jaka jest tam, poczekajcie, zobaczymy jaka jest wilgotność i jaka jest temperatura. Zobaczymy. O kurde. No sześćdziesiąt dziewięć i dwadzieścia osiem i siedem, no bo niedawno była obsługa i było pryskane tą wodą, także ta wilgotność jest w miarę jeszcze wysoko, a ona z czasem zacznie spadać, nie?
Wtedy będzie znowu rano trzeba będzie e, trzeba będzie znowu opryskać, żeby nie było za sucho. No chyba wszystko, co chciałem powiedzieć, bo, bo no nic mi teraz akurat w tej chwili do głowy nie przychodzi. Ale to wiadomo, będę nakręcał częściej filmy, to, to na pewno coś mi się, jak mi się przypomni, to wam powiem. Fajnie sobie rosną. Tfu, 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 żeby nie zapeszyć. Cztery, może pięć tygodni to wyjdą na, do chicken traktora. Zobaczymy, jaka pogoda będzie. No tak liczę w pięciu, w piątym tygodniu. Ktoś tam mnie się kiedyś pytał, jak długo trzymam broilery. No ja to trzymam długo. dziesięć do dwunastu tygodni nawet. Na tej mojej paszy własnej to, to one rosną mi jeszcze w chicken traktorze, to one rosną dłużej, ale za to jakie mięso jest, przerośnięte fajnie tłuszczem, dojrzałe. Mmm, super. Nie taka wata jak to siedem tygodni kurczak, to miękkie tam mięso, że a. No, dobra. No dobra, to na dzisiaj tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do następnego razu. Cześć.